Cześć, witajcie. Ostatnio siedziałem sobie tak na Amazonie, przeglądałem strony i znalazłem fajne mikrofony do telefonu w dobrej cenie i z dobrą opinią. siedemdziesiąt osób dało za te mikrofony na pięć możliwych gwiazdek, mieli pięć gwiazdek. siedemdziesiąt osób dało pięć gwiazdek. Mieli równo pięć punktów. Także bardzo dobre mikrofony i już Wam pokazuję. To są takie właśnie mikrofony, które kupiłem do telefonu i one mają wejście, słuchajcie, tutaj gdzieś piszę tak, na U S B C wersja i na Lightning, czyli na te starsze iPhony. I te właśnie mikrofony miały bardzo dobrą opinię. Dlatego je kupiłem. Zapłaciłem za nie trzydzieści sześć funtów bez pensa. I teraz może rozpakujmy. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Tutaj ja muszę jakoś... O, się udało. Mam nadzieję, że się udało. Już wyjmuję te mikrofony. I słuchajcie, co tutaj jest. Jest taka ulotka. Przejściówka z U S B C na Lightning, jak dobrze widać. Co tu jeszcze? Kabelek, takie klipsy. To właśnie takie namagnesowane one są. Do tego się trzymają razem takie klipsy i torebka. A to są właśnie te tutaj mikrofony. Właśnie zaraz ja to otworzę. Tak, zobaczcie, to wygląda. Takie są mikrofony. Tylko muszę to połączyć to chyba z telefonem, tak mi się wydaje, na, na, przez Bluetooth.
Bardzo fajnie to wygląda. I taki jest podłączenie do, do telefonu. Słuchajcie. Tutaj się naciska? Chyba nie, nic się nie naciska. Takie podłączenie do telefonu. Dlatego będę testował i jak uda mi się je dobrze sprawdzić, to zaraz Wam pokażę, jak te mikrofony nagrywają. Czekajcie chwilę, dla Was to jest moment, dla mnie to jest z pięć minut, żebym to ogarnął. Także zaraz się widzimy. I już jestem, słuchajcie. Teraz trzymam tutaj ten mikrofon. Zielone światełko się świeci. Tutaj mi po prostu do telefonu mam podłączone. Nie wiem, jak to działa. Mam nadzieję, że dobrze. Trzymam przy twarzy. No, mam nadzieję, że to wszystko będzie sprawnie, ładnie działać. No i tutaj, słuchajcie, te klipsy, nie wiem, jak to się montuje. A, to jest na magnes, słuchajcie, to jest na magnes. To jest na magnes i to jest takie przypinane. Aha, to tutaj sobie tak, tak, słuchajcie, dopinasz i przyczepiasz. Zaraz spadło mi to. Jeszcze raz to zrobię. Tak się dopina. Która to strona była, słuchajcie, bo ja nie wiem. I tutaj, i tutaj tak na magnes. I w taki sposób można sobie to przypiąć. Także mam nadzieję, że głos jest dobry, że dobrze mnie słychać. Tak jak powiedziałem wcześniej, za te mikrofony do telefonu zapłaciłem trzydzieści sześć funtów bez pensa, ale miały bardzo dobre opinie. Także mam nadzieję, że będą mi się dobrze spisywać przy nagrywaniu vlogów. No i taka polecajka dla Was. Nie wiem, to jest, słuchajcie, takie bezfirmowe, także zobaczcie na pudełku, yy, co tutaj pisze. Właśnie tak, tak, takie pudełeczko. Wyprodukowane oczywiście w Chinach. W Chinach wyprodukowane, ale z bardzo dobrą opinią. Także polecajka, polecam, bo mam nadzieję, że dobre mikrofony i się sprawdzą. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się czołem.